Siemano, znowu Da Costa TV w terenie. Zostaliśmy zaproszeni do knajpy, której koncept jest na tyle ciekawy, że uważam, że jest materiału warty. Zresztą sami się zaraz przekonacie. Let's go! Ze mną szef kuchni Jan Nawrocki. Witam.
Cześć, witam.
Powiedz mi, skąd ta nazwa Zielonym do góry?
Restauracja powstała z myślą o pokazaniu możliwości, jakie dają nam warzywa, z myślą o przetwarzaniu tych warzyw na przeróżne sposoby, jak na przykład kiszenie, przygotowywanie marmolad. Przede wszystkim zależy nam na tym, żeby to warzywa odgrywały tutaj pierwszą rolę.
Ale nie jest to restauracja wegetariańska.
Nie, odwracamy tylko tradycyjny układ sił. To warzywa odgrywają u nas pierwszą rolę. W stosunku do mięsa staramy się troszeczkę zmieniać proporcje, żeby mimo wszystko to garni warzywne było na pierwszym planie.
Powiedz mi, w czym jeszcze tkwi moc Zielonym do góry?
Nasze produkty kupujemy głównie od lokalnych dostawców znajdujących się na terenie Małopolski. Są to bardzo małe, bardzo małe gospodarstwa, rodzinne. Jakby zależy nam przede wszystkim na współpracy z ludźmi, którzy mają do tego pasję i taką samą.
Dobra, to co? Pokaż, co tam macie.
Załóż proszę rękę w fartuch i zapraszam do mojej spiżarni.
Rozumiem, że wszystko to są kiszonki, tak? Mi się kiszonki do tej pory kojarzyły bardziej z ogórkami, ewentualnie kapustą kiszoną. A tu widzę mnóstwo innych rzeczy.
My postanowiliśmy troszeczkę przełamać schemat, że tak naprawdę ukiścić można wszystko. Było to też ukierunkowane jakby porą roku. Jesteśmy restauracją, która nastawiona jest na sezonowość. W związku z tym podjęliśmy decyzję, że jakby kiszenie będzie najrozsądniejszym rozwiązaniem na zimę, stąd nasz pomysł.
Dobra, bo tu widzę dynię, tak? To jest ta brukselka, tak?
To jest brukselka. To jest brukselka z czarnuszką. Tutaj mamy dynię. Tu mamy na przykład kiszoną gruszkę z korą cynamonu i z goździkami. Tutaj mamy bardzo nietuzinkową rzecz. Są to kiszone jajka.
Co ty gadasz?
Proszę. Również z czarnuszką i z korą cynamonu. Kisimy je w soli z dodatkiem octu.
Powiedz mi, to zaraz sprawdzimy sobie, ale jak to wpływa na smak?
Wbrew pozorom jajka są bardzo, bardzo delikatne w smaku.
Nie no, naprawdę się jaram. Nie wiem, czy zdajecie sobie sprawę, ale kiszonki to super sprawa, ponieważ na drodze fermentacji tworzą się bakterie z grupy Lactobacillus, czyli bakterie kwasu mlekowego, które później w naszym organizmie wyściełają nam ściany jelita, dzięki temu zapewniają lepszą odporność, chronią przed rakiem i innymi różnymi chorobami, na przykład pasożytami, bakteriami.
Do tego, ze względu na to, że to są lokalni producenci, no to na pewno jedzenie świeże. Chodzi o to ogólnie w jedzeniu, jak długo jest przechowywane. A dodatkowo sam fakt kiszenia powoduje, że przedłużamy tą przydatność do spożycia, można powiedzieć, do paru lat. I tak na przykład takie zakiszone jajka przepiórcze stają się nie tylko dobrym źródłem białka, tłuszczy, ale również czymś, co wspomoże naszą odporność. No sami wiecie, jaką przykładam wagę do jakości jedzenia, więc jak dowiedziałem się, że można kisić tak wiele rzeczy, to naprawdę jestem szczerze zauroczony. To jest czego?
Tutaj mamy kiszoną gruszkę.
O, stary.
Tak jak mówiłem, brzmi groźnie, jednak smakuje bardzo, bardzo deserowo, uważam.
Smakuje też groźnie, bo jakbym się dorwał do całej palety, to...
Tutaj mamy lody waniliowe, to już są bardziej tradycyjne.
No, dawaj.
I tutaj mamy maślankę. Jakby tutaj chciałem Ci przedstawić właśnie naszą koncepcję, że są to wbrew pozorom dość znane smaki, jednak my staramy się je podać w takim troszeczkę innej interpretacji, takiej jak my to widzimy na talerzu.
Ale the winner is lody z oliwki. Naprawdę. Super. Jak ktoś nie jadł lodów z oliwki, to nie wie, co to lody z oliwki. Czyli może żyć dalej, ale co to za życie?
Myślę, że
Dobra, wyłącz kamerę, ja jem dalej i przechodzimy dalej. Dobra, teraz mój ulubiony etap, czyli jedzenie. Co my tu mamy?
Tutaj mamy creme brulee, też dość nietypowy, tak jak wspomniałem, jest to creme brulee przygotowany na bazie kaszy jaglanej, która jest też dość...
O, pozdrawiamy Michała.
To ci zostawiam, Jurny, bo to jest dobre. Też musisz spróbować. Nie no, rzeczywiście. Nie dość, że produkty są dobrej jakości i smakowo są super. Połączenie, szczególnie w dietach kulturystycznych, niestety niewystępujące zwykle, ale no tutaj jest naprawdę to wszystko elegancko. No to co, dziękujemy za tą wizytę, ten pokaz.
Dziękuję również.
Dla takich wizyt prowadzę ten kanał. Jak będzie się trzeba najeść, to wiecie, gdzie dzwonić, ale na pewno jedzenie musi być takiej jakości jak tutaj. To tyle ode mnie, tyle od nas. Dzięki. Da Costa TV się kłania.
Dziękujemy. Dziękuję bardzo.
Dzięki.
Dzięki.
Super był.